A teraz więc niech każdy obejrzy siebie dokładnie, dookoła, z każdej strony, z góry, z boków, ze środka, od środka i spojrzy na te nogi, czy wszystko w porządku tam jest. I zaraz przejdziemy dalej, bo przecież są też jakieś blokady. Dlaczego wasza energia, która chce i pragnie czegoś, nie realizuje tego, które w waszym sercu już dawno gra? Dlaczego ty chcesz tego i tego i tego i nie ma tego? Dlaczego tak się dzieje? I przecież ty chcesz to robić godnie, nie krzywdząc nikogo, a nie masz jakiegoś wsparcia ani bliskiego człowieka dla siebie. Dlaczego cały czas jesteś, można powiedzieć, samotny? Co się dzieje, człowieku? Dlaczego tak w życiu tych pięknych ludzi jest? Tak zwani prości i zwykli ludzie radzą sobie w tym życiu sprytnie, możesz powiedzieć, że wszystko im się układa, że realizują swoje cele i plany tak po prostu, z pędu? O co tutaj chodzi? A może ty za bardzo kombinujesz, za bardzo chcesz, może naprężenie tu jakieś dajesz i dlatego ci się nie udaje, a może nie wierzysz we własną moc? Kto te blokady więc stawia? Dlaczego cały czas coś tutaj nie gra? A może przestańmy już wnikać, bo teorii jest wiele. I muszę powiedzieć, że każdy przypadek jest indywidualny. Nie będziemy teraz tego rozkminiać. Po prostu zróbmy to, co należy. Jeżeli ty i ty i ty i ona też są duszami czystymi, z intencją jasną. Pragną tego da, dla dobra dla siebie i dla innych też. To pomoc im się należy. To pomoc już do nich leci. To pomoc, bo ileż może się męczyć człowiek żyjący na tej ziemi. Więc teraz, kochany, kochana, otwórzcie swe serca na tą pomoc, co do was płynie, która pomoże i już pomaga realizować te pragnienia. Otwórzcie swoje serca na pomoc, na wsparcie z całego wszechświata. Niech do was płynie szerokim pasmem. Niech wnika w każdą cząsteczkę tego pięknego człowieka. Sprawiedliwość wszak nakazuje, by nastąpiło te wyrównanie energii. Nie ma co ciągnąć przez całe wieki, stulecia, tysiąclecia jakieś karmy. Ty jesteś tutaj świadomym człowiekiem. To ty możesz decydować. Tak naprawdę to jesteś odpowiedzialny sam za siebie. Po co chcesz dźwigać cały świat na sobie? Odpowiedzialność nie kogoś, tylko tych jakichś innych. Nie ma takiej opcji ani zgody, aby tak dalej było. I mimo, że ktoś ci coś chce przedstawić, jakąś propozycję, że może jeszcze kolejne tysiąc lat się w jakąś gierkę pobawimy, A ty mów nie, bo ja chcę żyć. Prawdziwie wreszcie żyć. Ja chcę być tym człowiekiem czującym, wrażliwym, tym, który realizuje swoje cele i ma czas do odpoczywania, do śpiewania, tańczenia, swego domu budowania. Ma ten czas relaksu, odpoczynku. Ma ten czas do jedności z drugim człowiekiem budowania. A więc żądam tutaj dla tych ludzi pięknych, z tymi intencjami czystymi, żądam sprawiedliwości, niech ona w ich przestrzeń totalnie wpłynie. Ty tylko zgodę dawaj. Czasami coś ci wywali, jak to mówicie. I wtedy porządek trzeba po prostu z tym zrobić. Ale nie odpuszczać. I otwarte serce cały czas trzymać. Rozumiesz, człowieku? Światło do ciebie płynie. Wsparcie ci daje i pomoc. Koniec tej gmatwaniny. Niech rozwiązuje wszystkie twoje sprawy. Niech pomaga. Niech wreszcie człowiek będzie wolny. Prawdziwie. W swojej kreacji, w swoim myśleniu, w swoim czuciu, w swoim widzeniu. Niech wie i czuje, co prawdą jest, a co nie. To światło wygania wszystkie brudy, wszystkie jakieś umocowania niepotrzebne ci. Rok to piękny. Przed tobą się zbliża. Rok jasności i zgody wewnętrznej i z innymi.
Rok prawdy i miłości, która ciebie już otacza. Biel. Lśnienie jest w tobie i takie ciche westchnienie. Gwiazda się rodzi w tobie na nowo. Gwiazda, człowieku. Gwiazda prawdziwa do ciebie przyszła i kocha ciebie prawdziwie. To twoja cząstka wróciła do ciebie.